Jestem Mateusz Doniec. Moja mama gra na skrzypcach, moja siostra gra też na skrzypcach. I kiedyś zobaczyłem wiolonczelę i się spytałem: mamo, co to jest za instrument? Mama powiedziała: wiolonczela. A ja powiedziałam: mamo, a mogę grać na tym instrumencie? A mama powiedziała: tak, chcesz? I powiedziałam, że tak, chcę grać. I tak się zaczęła moja przygoda z wiolonczelą. Gram na wiolonczeli 3 lata. Kurs mistrzowski pochodzi od tego, że tu są mistrze, uczą mistrze, takie jak pan profesor Tomasz Strahl, pani profesor Skibińska-Haponiuk i inni sławni profesorowie.
Czy to jest szansa, że jak się uczy u mistrza, to będzie się też kiedyś mistrzem, czy nie?
To zależy od ucznia. Czy lubi grać i lubi wiolonczelę, czy gra, tak jak się to mówi, tryharduje wiolonczelę, czyli gra, bo musi.
Dobrze, poczekaj. Połącz, proszę cię, jak już czekasz z tym twoim niewibrowanym dźwiękiem, zawibrujesz i skaczesz na górę, to proszę cię, żeby była już ta sama dynamika. Dobrze?
A na górze słychać.
Tak, tak.
A nie chce pani tutaj takiego ściszenia?
Nie, najpierw mnie interesuje, na drugim palcu ma być po prostu siła. Potem może być ściszenie, tylko przy skoku. Teraz. Tylko to jest trochę trudniejsze, ale... I teraz możesz sobie.
Nazywam się Antek Wrona, jestem dzisiaj właśnie tutaj w tym roku na kursie w Radziejowicach, gram na wiolonczeli w klasie profesora Strahla i pani Ani Skibińskiej-Haponiuk. Uważam, że jest to wspaniałe miejsce i polecam wszystkim muzykom z całej Polski, żeby tu przyjechać, bo naprawdę krajobraz jest malowniczy i warunki bardzo sprzyjają rozwojowi muzycznemu i naprawdę jestem zachwycony tym kursem. Pan profesor jest bardzo dobrym pedagogiem, jest również świetnym instrumentalistą, jest moim mentorem muzycznym i bardzo cenię sobie lekcje z nim.
Ja bym zrobił większą różnicę między pierwszym akordem a drugim. Niektóre nutki pod długimi łukami troszkę zanikają. I ja to przez te długie łuk to, ale to dzisiaj nic nie zmieniaj.
Tak, to muszę zmienić, ale dosyć bo...
Dzisiaj graj wszystko po swojemu. I jeszcze jedną rzecz ci powiem, jak grasz na końcu, to można trochę bardziej bez wibracji tak grać, tylko prawą ręką tylko wibrować.
Staram się pracować nad techniką, nad osobowością na scenie, nad pokazywaniem jak największej ilości emocji podczas grania.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w dniu dzisiejszym na koncercie Młodych Talentów.
Myślę, że wielkie podziękowania należą się pani dyrektor Róży Paderewskiej za to, że stworzyła te kursy i prowadzi je od samego początku, już ponad 15 lat.
Jest zakończeniem.
Również podziękowania należą się pani dyrektor tego obiektu wspaniałego, związanego ze sztuką i dla sztuki, pani Ewie Wytrążek, za to, że przyjęła nas tutaj, ugościła w trudnym momencie pandemii i no, mimo różnych obostrzeń jednak umożliwiła nam odbywanie tych zajęć naprawdę, a nie metodą online, gdyż no, jasno to trzeba powiedzieć, że nic nie zastąpi relacji mistrz-uczeń w realu, prawda? Choćby najdoskonalsza technika online nie zastąpi kontaktu tej chemii, która jest między mistrzem a uczniem. Formuła tych kursów jest niezwykle uniwersalna. Mamy tutaj wszelkie dyscypliny, od śpiewu solowego aż instrumenty dęte i instrumenty smyczkowe, fortepian. Także jest to kurs skierowany nie tylko ku uczniom. Mogą na ten kurs przyjechać samodzielni już artyści, prawda? Mogą przyjechać uczniowie młodsi wiekiem, przygotowujący się do konkursu. A odbiorcami tych koncertów jest całe środowisko. Wszystkie sukcesy, które moi podopieczni odnieśli w kolejnych konkursach, w 2016 konkurs w Dąbrowie Górniczej imienia Spisaka, 2017 konkurs imienia Dezyderiusza Danczowskiego, najstarszy polski konkurs wiolonczelowy w Poznaniu co 5 lat, turniej wiolonczelowo-kontrabasowy, który odbył się w tym roku, tuż przed pandemią w lutym, to laureaci tychże kilku konkursów w swojej znacznej liczbie przewinęli się przez te kursy.
Tegoroczny kurs jest 14. edycją naszych zmagań kursowych i jest kursem wyjątkowo nietypowym. Miał się właściwie nie odbyć, ale znaleźliśmy się w Radziejowicach po raz pierwszy w tym otoczeniu i w tej scenerii. Dla tej młodzieży, która spotyka się z nowym autorytetem muzycznym, szalenie istotne jest potem, czy są w stanie przekazać to, co zdobyli w ciągu tych zaledwie kilku dni, ale bardzo intensywnej pracy, takiej, prawda, bezpośredniej. Wiele kursów odwołano, ponieważ młodzież nie chciała się zgłaszać na kursy online. Kiedy napisaliśmy na stronie, że prawdopodobnie kurs będzie w systemie online, natychmiast właściwie każdy dzwonił i informował, że bardzo by chciał wziąć udział, ale nie w systemie online. Chciałabym podkreślić wagę właśnie tego zaproszenia tutaj dyrekcji Radziejowic, która pozwoliła nam zrealizować oczekiwania bardzo wielu młodych artystów.
Nazywam się Zofia Olesik, uczę się w Poznaniu w klasie skrzypiec profesora Marcina Baranowskiego. Przyjechałam tu ze względu na profesora Marcina Baranowskiego, ponieważ przygotowuję się do konkursu. Praca z innymi muzykami to jest ogromna przyjemność, zwłaszcza jeśli dla nich też to jest pasja. Uwielbiam grać w orkiestrze oraz w zespołach kameralnych. Oczywiście gra solo również jest wspaniała, ale jednak chyba orkiestra to moja pasja największa. Od pierwszej klasy podstawówki jeździłam na konkursy. Moje osiągnięcia to m.in. pierwsze miejsce na konkursie w Brukseli oraz Grand Prix na ogólnopolskim konkursie w Lublinie jak Wieniawski. Muzyka, granie na skrzypcach mnie bardzo uspokaja.
O, i tutaj masz, czyli masz i dwa razy dłuższe, dwa razy dłuższe, tak?
Brawo. I uważaj lżej, nie wygniataj, tak. Słabiej, słabiej. Pomieszczenie jest bardzo z dość dużym pogłosem i trzeba mieć taką umiejętność dopasowania się do warunków akustycznych. To przychodzi oczywiście z wiekiem. Gdzieś teraz tak, miała być kulminacja, ale ty sobie robisz i nagle robi się takie... No to po prostu robi się, wiesz, to nie jest dobrze zaplanowane, nie? No to już było lepsze. Ta septyma jeszcze... Dokładnie, tylko się przesuniesz do noty. Tak, i tak wystarczy. I czas. To któryś już mój kurs z rzędu, jakiś tam 154, który w życiu zrobiłem. I w Radziejowicach jestem pierwszy i dużo o tym miejscu słyszałem. Muszę powiedzieć, że się nie zawiodłem, jeżeli chodzi o to, co zobaczyłem. To jest niezwykle urocze miejsce, świetnie nadające się do pracy. Część młodzieży znajduje się bezpośrednio przed konkursami ważnymi. No i to jest okazja do tego, żeby po prostu wyszykować odpowiednią formę na to, co nas czeka już za tydzień.
Nazywam się Małgorzata Pasierbska. Na co dzień uczę się w szkole imienia Jadwigi Kaliszewskiej w Poznaniu. Przyjechałam na kursy do Radziejowic, ponieważ uznałam, że to bardzo dobry sposób na rozwinięcie swoich umiejętności. No i jestem bardzo, bardzo zadowolona z tych kursów, ponieważ dużo się na nich nauczyłam.
Nazywam się Michał Szymański, jestem uczniem Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imienia Jadwigi Kaliszewskiej w Poznaniu. Mam 17 lat i gram na flecie poprzecznym już 10. rok. Bardzo lubię grać sonaty barokowe, na przykład Johanna Sebastiana Bacha, ale też bardzo cenię sobie kompozytora Johanna Quantza, który Tworzył zarówno w epoce baroku, jak i klasycyzmu. Lubię też utwory impresjonistyczne lub z epoki późnego romantyzmu, które bardzo dobrze brzmią na moim instrumencie. Podczas pandemii było dużo organizowanych różnych spotkań czy webinarów właśnie przez internet, które myślę, że bardzo pomogły mi podczas lockdownu właśnie rozwijać swoją grę na flecie, ponieważ właśnie dostęp do nauki stacjonarnej był dość utrudniony. A tak w normalnych, że tak powiem, warunkach to myślę, że internet rzadko mi pomaga w nauce na instrumencie.
Praca z dzisiejszą młodzieżą jest bardzo specyficzna. Są to ludzie zupełnie inni niż ja byłam w ich wieku. Mamy teraz dostęp do internetu, do nagrań, do bardzo różnych możliwości zdobywania informacji źródłowych. I bardzo się cieszę, że mam taką możliwość pracy z fantastycznymi osobowościami artystycznymi, w zasadzie w młodym wieku już ukształtowanymi.
Dobrze, jeszcze pograjmy tylko te pierwsze szesnastki z każdej grupy. Jeszcze tu zamknięty bardzo jest wlot powietrza. Zobacz, taki jest dźwięk. A spróbuj. Tu rozluźnij. No, zagraj. Nie, tylko pierwsza nuta z każdej grupy. Jeszcze rozluźnij ramiona, puść. O, i jeszcze. Na tej nucie, Michał, już część powietrza musi pasować do tego rejestru. Wtedy Ci bez problemu ta legatura wejdzie. Spróbujmy na razie bez tej gamy, tylko to i przygotuj to powietrze na zmianę rejestru. Jest to na pewno wyjątkowy czas dla młodzieży, zupełnie inny niż w szkole, ponieważ spotykają się fleciści z całej Polski, mogą wymieniać się swoimi doświadczeniami, słuchają siebie nawzajem, mogą porównywać swoje umiejętności, inspirować się wzajemnie. Tendencja jest oczywiście taka, że poziom rośnie i idzie bardzo do góry, czego dowodem jest to, że nasi fleciści są laureatami największych konkursów fletowych światowej rangi. Myślę, że nasza młodzież nie ma absolutnie żadnych kompleksów, aczkolwiek czasami, jeżeli na przykład porównamy jakość instrumentów na przykład do Chińczyków czy Japończyków, no to czasami nie wszystkich jeszcze stać na to, żeby mieć aż tak dobre instrumenty, chociaż jest wiele programów, które wspomagają młodzież przy zakupie instrumentów, ale jeśli chodzi o wykonawstwo i poziom gry, absolutnie nie powinniśmy mieć żadnych kompleksów. Tak, zawsze w ten sposób, nigdy tak. Dobra? To jest bardzo duża różnica.
Nazywam się Wiktoria Wrona. Od zawsze lubiłam dźwięk fletu i teraz zacznę 8. rok w szkole na ulicy Miodowej w Warszawie. Daje mi nowe umiejętności taki kurs i nawet jak byłam 2 lata temu na jakimś kursie, nadal zostają mi te nabyte wtedy umiejętności. Muzyka klasyczna sprawia, że człowiek właśnie ma taką delikatność w sobie. Tutaj się wspieramy nawzajem i jest bardzo pogodna atmosfera zawsze.
Trzymaj wolumen. O właśnie, jemniej, słabiej.
Kursy zaczęły się w roku 2006. Inicjatorem tej myśli był profesor Maciej Paderewski, wybitny pianista, kameralista, profesor wykładowca Warszawskiej Akademii Muzycznej Fryderyka Chopina, a jednocześnie właściwie pedagog całym swoim sercem i wiedzą oddany uczniom i studentom. W pewnym momencie powiedział, że warto myśleć o takim kursie, który byłby perspektywiczny, czyli prowadzenie tych młodych ludzi do ich sukcesu, ale prowadzenie przez najlepsze Osoby nie tylko w kraju, ale i za granicą, które znakomicie łączą pedagogikę ze swoim życiem artystycznym. I szczególnie marzył o tym, żeby kształcić artystów muzyków, którzy będą w przyszłości pasjonować się kameralistyką. No i na tej zasadzie zaczęliśmy pierwszą edycję kursu. Po 4 latach niestety mój mąż zmarł. Był rok przerwy, po czym moi byli pracownicy, właściwie męża, bo ja byłam tak zwanym dyrektorem organizacyjnym, mąż był merytorycznym, poprosili mnie, żebyśmy jednak kontynuowali.
Nazywam się Piotr Sołtysik. Dużo słyszałem o tym miejscu, że są tu świetne warunki do grania, że jest to przepiękne miejsce i to wszystko się sprawdziło. Z panem profesorem Świtałą jak zwykle bardzo mi się dobrze pracuje. Radziejowice są miejscem bardzo inspirującym. To znaczy wokół, zwłaszcza jak tutaj się mieszka na kursie, wokół jest bardzo dużo zadbanej zieleni, bardzo dużo zabytkowych budynków. Poznałem tutaj bardzo dużo nowych ludzi, których wcześniej nie znałem. Świetnych muzyków, którzy również są wielką inspiracją. Zwykle jestem w stanie bardzo dużo ćwiczyć, dlatego że po prostu sprawia mi to przyjemność. Jakieś analizowanie, tak, zastanawianie się, co kompozytor chciał przez to powiedzieć.
Dobrze, okej. Tak wiesz, ta, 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 ta. To by tymi częstotliwościami wypełniało to. Dzisiaj ich nie ma, ale w naszej wyobraźni to funkcjonuje, rozwykrykane.
Cały czas mieliśmy poczucie niedosytu, jeśli chodzi o tę wizję kameralną. I to poczucie niedosytu, pomyślałam, że nic nie zastąpi lepiej, jak organizacja festiwalu kameralistyki. W ubiegłym roku była pierwsza edycja przyłączona do kursu właśnie Festiwalu Kameralistyki Polskiej. No a w tym roku festiwal musiał się ograniczyć do jednego koncertu w Sali Białej Króla Jana III Sobieskiego w Pałacu w Wilanowie. Trudno to nazwać koncertem, bo na sali mogło być około 20 osób.
W związku z tym postanowiliśmy, że ten koncert będzie nagrany, czyli powstanie formuła audiowizualna. Tę formułę przekażemy wszystkim tym, którzy chcieliby z nami być w tym dniu, a było to niemożliwe.
Uwaga, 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 znowu jest nos. Za długa droga. Blisko, wszystko blisko. No. To jest za głośno, to jest wszystko za głośno. Na tym ritenuto i ta, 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 demoiselle. Почни делікатніше, більше дівочо, як дівчина. No? Panie Piotrze, s'il me voyait ainsi. Tak niewiele projektów w tym roku doszło do skutku, że każde spotkanie i każda konfrontacja, każda okazja popracować i doszlifować ten materiał jest dla tych młodych ludzi nie do przecenienia. Cieszę się też bardzo, że pracując na tym kursie mam okazję pracować z częścią osób, z którą już dużo wcześniej pracowałam i którą bardzo dobrze znam, więc mogę też śledzić progres w rozwoju tych młodych ludzi. Część moich uczestników to są wręcz profesjonalni śpiewacy, moi młodsi koledzy z opery, którym staram się jak umiem pomagać w stawieniu tych kroków, w robieniu kariery, co wcale nie jest takie proste. Ale <clears throat> przede wszystkim moim zadaniem nawet nie tyle jest nauczyć ich znaleźć się, odnaleźć się w tym współczesnym i bardzo trudnym świecie, ale nadal uczyć ich dobrze śpiewać. To jest po prostu moje zadanie i wydaje mi się, że otoczenie tego pałacu i te wszystkie wspaniałe miejsca, gdzie mamy okazję prowadzić zajęcia, również wspomagają tą całą atmosferę, robią te zajęcia i przyjemnymi, i takimi, jakby to powiedzieć, jest chwila również jakiejś zadumy, jest chwila, gdy mogą po tych zajęciach wyjść i z naturą pobyć sami ze sobą, poszukać jakichś fajnych, nowych pomysłów. Rzadko kiedy pracuje się z taką przyjemnością, z taką też radością.
Nazywam się Aleksandra Janusz, jestem studentką Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina. Jestem właśnie <laughs> świeżo po lekcji z panem profesorem Wojciechem Świtałą. Jestem w Radziejowicach co roku. Niesamowita aura tego miejsca, która z jednej strony jakby wspomaga takie integrowanie się z uczestnikami i wszyscy się jakby jednocześnie też napędzają do pracy. No, jest tutaj sama śmietanka. Mamy świetnych, świetnych profesorów. Tutaj jest profesor właśnie Wojciech Świtała, którego ja jestem na kursie, jest profesor Klaudiusz Baran, akordeon.